Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Shichiro, a to Kingdom New, Kingdom New Lands. Także dzisiaj nie zapomniałem, jak ta gra się nazywa, także już jest postęp. Pamiętam, pamiętam. E, pamiętam też, że jestem pierdzielonym biedakiem. No już tak nie do końca, ale nadal jestem biedakiem. E, potrzebuję hajsu, więc jak macie, dawajcie mi go w opór, bo muszę zupgrade'ować e, moje osłony wszelakie. I chciałbym zrobić gdzieś tutaj najlepiej taką osłonkę, bo zaraz będą atakować. I chciałbym obronić tych wszystkich tutaj moich, e, moich tutaj e, poddanych. No, no, tego słowa mi brakowało. Podda... Kurwa, już biegną! Atakujcie ich, żołnierze moi! Bijcie! Zabijało Jezus Maria! Zabijajcie! Ale, ale nie, ale nie moich! Ich bijcie! Aż fucking shit, pozabierali mi itemsy! Brakuje mi itemsów. I teraz znowu monetki w dupie. Dobra, buduj to szybciutko. Bo jak tego nie zbuduję, to naprawdę będę zaraz y, głęboko w czarnej, wiecie co. I tu właśnie będę potrzebował upgrade'ocha. Dobra, oni to zrobią, oni to zrobią. Myślę, że niedługo troszkę jeszcze tutaj itemków dostanę. Tylko muszę znowu pokupować, kurcze, itemsy. Łuczników mi trochę wykończyli. Budowniczych chyba jeszcze mam. Także no, chociaż tyle. Dobra, ty masz, bo ty mi coś oddasz. Fajnego na pewno. Kogo ja tutaj potrzebuję? Na pewno bym potrzebował od was trochę. Pyk. Macie. Czy od was ktoś tutaj jeszcze będzie miał coś fajnego dla mnie? Ziomeczków na razie mam, więc no. W te rejony też bym musiał się zapuszczać już powoli. Tak mi się wydaje, że coś to mi to da. A czy to są moje takie tylko przypuszczenia, nie? Więc też tak, też tak nie do końca. Ale tak jak mówiłem, no kurczę, chciałbym y, zupgrade'ować już powoli. Myślę, że dwie monetki mogę wykorzystać na łucznika.
Eee, wiecie co, bo nie wiem do końca, czy muszę iść w tą lewą stronę, czy, czy w prawą też, czy to ma jakieś znaczenie, w którą się udaje tak w ogóle. No rozbudowuję, rozbudowuję sobie to wszystko. Tylko teraz pytanie, dobrze, oni tutaj już są. Okej, oni będą walczyć, także spoko. Czy ja mogę to zupgrade'ować jeszcze sobie chciałbym? Nie mogę. A czemu nie mogę? A ja bym bardzo chciał. To mogę. Nie, nie mogę już nic zupgrade'ować. Czekaj, coś mi się zblokowało przed chwilą po prostu? Chyba tak. Nie, po prostu nie mogę. <laughs> Ojejciu. To drzewko już mogę. Dobrze, dobrze. Także musimy iść w zabezpieczenie tych terenów, włóczników, w... No, kurczę... We wszystko muszę iść tak naprawdę. Tu dopiero pierwsze zbiory miałbym prawdopodobnie. No klepnij, klepnij go. No zbij go, majster, no. Traf w niego, że... Potrzebuję hajsiwo. No trafiaj, co ty jesteś? No tak blisko był, no właśnie, kurde. Nie potrafią mi nawet poddani załatwić żarcia tutaj dla, dla ludności. No co to jest w ogóle? Co to ma znaczyć? Masz coś dla mnie? Mosz, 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 mosz? No coraz więcej tutaj rozbudowania mam, ale hmm. Dobra, łopejże to. I wy serio nic nie złapaliście, ale tak kompletnie nic dla mnie nie macie. O, szlak by to. Dobra, ścinajcie to drzewo. Ja chyba będę szedł powoli w tym kierunku, bo normalnie tutaj... No nie uciągnę tego, nie uciągnę tego. Dobra, on sobie młotkiem ścina drzewo. Okej. Niech tak będzie. Pytanie, co ja tu w tą stronę mogę zrobić? Tu mogę coś postawić, ale nie mogę. Bo jest chyba noc, tak mi się wydaje. Dobrze, no lećmy, lećmy. Mamy kolejny dzionek. Chciałbym jakiś hajs od moich poddanych. Nieważne skąd, jaki, dlaczego, ale chcę hajs. No i to mi się podoba, no, ziomeczku. Ty też mi coś daj. Dał, dałbyś coś, ej, kolego.
Tu mamy upgrade'ocha. W lewo i w prawo mamy strzałkę zrobioną. Czy to jest jakiś dla nas znak? Tego nie wiem. Oni nam na razie hajsu nie dają. Ci się jakoś trzymają. No ale z bida, bida panie, bida. Aha, oni poletko już tutaj poszerzają, także no... Faremka jakaś jest, powiem wam, tylko kiedy to będzie miało jakieś obrodzenie, że obrodzi, wiecie, że będzie hajs z tego, to, to, to tak, no nie wiem. Dobra, te drzewo możemy ściąć. I wtedy pójdziemy znów w lewą stronę. Ja nie wiem, czy ja tu już zwierzęta wszystkie powytrzepywałem, czy o co chodzi. Ile ja mam w sumie budowniczych? Nie wiem. Dobra. Na ścinaniu chyba za dużo nie tracę. Tak mi się wydaje przynajmniej. Bo odzyskuję te monetki. Taką mam nadzieję. Tak, okej. Dobra, dwóch budowniczych jadą ładnie z tematem. Pościnaliśmy pięknie. Czy ja tu coś mogę wybudować? No na razie nie... A, mogę już. Okej, okej. To niech się tam buduje w takim razie. Mamy monety do zebrania. O tak, dobra. To mi się akurat podobało, taki wysyp, no. No kurde, teraz to ja zbieram. Ja chyba więcej zainwestuję w tych naszych farmersów. Także już chyba ogarnąłem, o co chodzi. Trzeba po prostu w farmę mocno iść. Masz młota, bo bez młota to nie robota. Ja wiem, ja wiem. Ty masz coś dla mnie? Nie masz. Czemu nie masz? Tu jest czego upgrade? Nie wiem, ale nie chcę go robić. <laughs> Tu chyba wieżyczkę mamy, nie? O, dzięki, dzięki, ziomeczku. Coś mi rzucisz? Nie rzucisz. No to kolejnego farmera mamy. Ktoś po to przyjdzie. Leci już, leci. Patrzcie, jak się zbierają pod to, no. Skubaniucy. Dobra, w tą stronę ponownie nic nie zrobię. A może zrobię?
Dobra, czy ja już będę to ognisko miał w swoich władaniach? Gdzie to ognisko było w ogóle? Tutaj czasem ogniska nie było takiego śmiesznego. No dobra, no okej. Niech tak będzie jak jest. Ci sobie zrobili coś tutaj, dobra. Pyk. Póki mogę. Jazda z tematem. Jazda, jazda, jazda. Zapraszam was. No dalej, kolego. Jeden biegnie, drugi biegnie. Mam nadzieję, że nie pozabijają mi ich. Czy to czasem nie był błąd, że tak się zapuszczam tutaj? Chyba nie, bo to już koniec nocy był? A może i, może i tak, może i tak w sumie. Nie wiem. Ważne, że hajs leci. Ważne, że hajs leci, no właśnie. Ej, właśnie, bo my tu mamy przecież naszą tutaj sztatunię. No pyk. Nie chcę za dużo tutaj lecieć, wiecie. Chętnie bym sprawdził, co tu można jeszcze ciekawego zrobić, ale się obawiam. Masz, kolego. Kurczę, no myślałem, że coś tu może mnie zaskoczy, a tu jednak nie, jednak nie. Cały czas sam siebie podpuszczam, myśląc, że coś tutaj znajdziemy, że odmieni to mój los, moje życie, że królestwo nagle będzie bogate dzięki ukrytej skrzyni ze skarbem. No ale niestety to są tylko marzenia, tak wygrać w totka, więc co zrobisz, co zrobisz? Przynajmniej budowniczy coś tutaj jadą, lecą z tematem. Dobra, jeszcze dwa masz. Nie wiem, ile tego potrzeba, ale no chyba dużo. To masz jeszcze dwa. No, buduj, buduj. E, kurde, jeszcze chyba trochę zostało tego do zbudowania, co? Co mówicie? Dobra, przemierzamy. Jest dzień, także czas zbioru pieniążków. Tam w prawą stronę możemy się udać. Czy ty dasz mi hajsu? Dasz mi hajsu, a ty? A może ty mi dasz hajsu, nie? Nie. Dobra, ty jesteś tylko biednym budowniczym. Okej, rozumiem.
Ktoś coś? Królewna wjeżdża, proszę rzucać hajs, proszę o hajs. No i to się rozumie. Kurde, ziomuś, łapaj tego. O, dobra, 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 dawaj, dawaj. A gdzie jest ten ziomuś, co zawsze hajs muszę dać? On chyba ma hajs, albo nie wiem. Nie wiem, czy iść w budowniczych, czy... Hmm. Ważne, aby moja farma tutaj prosperowała. No i prosperuje chyba z tego, co widać. Ty mi wyrzucisz to? Wyrzucisz, bo ty zbierasz. Dobry ziomeczek. Zostaw moje pieniądze. Upgrade'ocha mogę? Nope. Czemu ja tutaj mam katapultę, że się zapytam? Tak wyprowadzoną ostro. No dobra, no dobra. <laughs> Ojejciu. Skarbiec mamy pełny. O nie, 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 nie. Yy, rabusie, rabusie, rabusie. Dobra, pro... czy to będzie teraz niefunkcjonowalne? Tak, będzie! Co ja odwaliłem najlepszego? Kurde, Bela. Nikt tu nie walczy, prawda? Prawda. Potrzebuję łuczników, pierdzielonych łuczników. A, zdupiłem to, nie mam tutaj kim walczyć. Bierzcie. I walczcie tym wszyscy. I jeszcze jeden. Nie wiem, czy oni będą walczyć, mam nadzieję, że tak. Kurde, mam nadzieję, że tam nic nie zrobili, nie? Ojej, Unia. Co tu się stanęło się strasznego? Nie pozabijaliście mi ich? Skubaniucy, no. Dobra. Trzeba tu zupgrade'ować mocno, bo... Liptonik będzie, no będzie Liptonik. O, moje, moje, moje. Dzięki ci bardzo. Dobra, konik sobie je. Idziemy dalej. Posuwamy się. Tutaj możemy zrobić pyk. Kolejny upgrade'och. Też bym zupgrade'ował, no. Kurde.
Tu musi być forteca niezła ogólnie, przed tą właśnie bramą, żeby mi tego nie niszczyli, bo... No ja pierdziu, czemu to tak? Ciebie nie mogę. Ciebie też nie mogę. Ale mam monetki tutaj, dobra. On mościk robi, spoko, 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 lekko. Co ten most mi tu da? Kurwa, dużo kosztuje, no dużo to kosztuje, a nie wiem, co mi to da tak naprawdę. A, szla... Aha! Ale wzdupiłem to. Wiecie, co tutaj będzie? Pieprzona farma, na którą mnie nie stać. Oh yeah. Super fajnie. <laughs> Muszę zrekrutować pierdyliard ludzi, na których nie stać mnie tak naprawdę. O shit. Tutaj nie mam jak postawić. Robię błąd za błędem. Dobra, tutaj zbuduj fortecę, kochaniutki. Musisz jak najszybciej fortecę tu postawić. Taką, wiecie, bardzo ufortyfikowaną. Najlepiej. I dużo, dużo ludzi. Czy oni już biegną? Nie, na szczęście jeszcze nie. Ojejciu! Ziomeczki, pomóżcie mi tutaj bronić, co? Tu będzie wasza warta dzisiejszej nocy. Czy damy radę? Tak, damy radę. No, taką przynajmniej mam nadzieję. Noc nadeszła, także jest niedobrze. Mm, no. Nie widzę, aby oni nadciągali chyba. Nadciągają. Ja tylko za monetką czekałem i teraz uciekaj, uciekaj, ziomeczku. Schowaj się, schowaj się, schowaj się. Czy oni się przebiją? Podejrzewam, że jest to bardzo prawdopodobne. <laughs> Więcej łuczników, więcej łuczników i więcej ludzi, którzy będą tutaj uprawiać rolę, tak? Masz monetę? Nie chcę mi dać. Dobra, ewidentnie potrzebujemy łuczników. A teraz mogę tutaj upgrade'a zrobić. O proszę, a co mi to da? A nie wiem, ale zrobię. A z ciekawości, wiecie, ta czysta ciekawość, nie? <laughs> Dobra. Łucznicy. Do roboty.
Siekierka też by się przydała. Dobra, wy mi hajsu dajecie. O, super, dzięki bardzo, dzięki. No strzelaj w te królicz. O tak, o tak. Dobra, się powoli przejdę. Mam nadzieję, że będą mi rzucać pieniądze pod te, pod kopyta. Potrzebowałeś hajsu? Nie, ty też nie potrzebujesz chyba. No bo wy biedaki jesteście. Dobra, tu jednego chyba straciłem ostatnio, więc przydałoby się jeszcze mieć budowniczego jakiegoś. Nie macie czegoś dla mnie? Przydałoby się. Dobra, tu forteca spoko. Ty coś dla mnie masz? Nie masz. Ale jestem w dupce, nie? O jest, ale, ale to przetrzepali, panie. Ojejuniu. No cóż. Wracamy do początków. <laughs> Eee, szlak by to. Mało mam budowniczych, no kupiłem chyba jednego czy dwóch. Też powinno to być. Biegnijcie no. Pały jedne. Czy ktoś biegnie budować te pieprzone wieżyczki tutaj? Fortyfikacje dla mnie czy nie? Halko! Budowniczy! Róbcie to, co do was należy, no. Ja pitole, oni to w dupie mają chyba. Ej. Aha, biegną se z katapultu, znaczy biegną. A gdzie są ci, co mają budować? Cholipka! Młotu więcej. Nawet ze trzy macie tutaj. Chyba nie miałem budowniczych. Gdzie oni, gdzie oni w ogóle poszli? Co się z nimi stało? Nie mam pojęcia. Za chwilę nie będę miał hajsu, naprawdę. Dobra, ten sobie uprawia, fajnie, fajnie, no. Tu stworków na szczęście z tej strony nie ma, także luzik. Ale chyba w farmy powinienem pójść w tę stronę. Pff, nie wiem. Dobra, mam nadzieję, że za, za chwilkę dostanę więcej hajsu. Ten odcinek spróbuję troszkę dłuższy sobie ogarnąć. Bo jednak co chwilę mam jakieś problemy, no tak jak widzicie, no. Kurde bela.
Nie wiem, co upgrade'ować, czy co tutaj mi jaki skutek przyniesie, czy to warto, nie warto. Teraz ludzi tak naprawdę chyba już nie mam w sumie. Coś tak mi się wydaje, że już ludzi nie mam. Ło, panie. Jeszcze mi kradną monety, skubaniucy, no. Dobra, potrzebuję się mocno, naprawdę. Cały czas to powtarzam, ale potrzebuję się zupgrade'ować, no. Cholipka. Cholibeczka. Masz wieśniaku i pędź po włócznie. A Jezus Maria, spłoni. Doszczętnie, ziomek. O Jezus, o Jezu, łuczników nie mam, pracowników nie mam, hajsu nie mam. <laughs> Piękna sprawa, naprawdę. Macie łuk. Dobra, zrobił. I muszę teraz ludzi zatrudnić, na których mnie nie stać. Niedobrze, niedobrze. Idźmy poszukać ludności, opłaćmy ludność, która będzie pracować dla nas. Ej! Króliki, gdzie wy jesteście? Bo ja się zaczynam trochę. Jeden jest tam, a gdzie jest drugi? Halo, Biszkopt? Biszkopt? Ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Halko? A znalazł się. No coś, coś odwalał, ale co to nie wiem. Na pewno nic dobrego. Żadnej ładowarki na dole nie miałem? Nie miałem. Okej. Dobra, masz. Masz. Idźcie mi pomagać. Ja już jestem biedny jak... No bardziej niż mysz kościelna. Holibeczka. Czemu tutaj nie ma w ogóle gdzieś poziomu, ile staminy ma mój koń? Chciałbym to wiedzieć. Ile mogę biec? Nie wiem, najedz się, napij, cokolwiek. Biegnij, mój rumaku. Potrzebuję ludzi, potrzebuję iść w prawą stronę również, bo widzę, że lewa jest no, oblegana i to ostro, z każdym dniem coraz mocniejsi przeciwnicy są, także ja się już troszkę boję. Nic dla mnie nie masz, a szkoda, a szkoda. Przydałoby się. Jakiś zrzut gotówki, cokolwiek, ktokolwiek. Halo? Dobra, tutaj mamy dostęp. Nie no, dobra, panie drogi. Biszkopt, chodź tu.
I tu nie przeszkadzaj, bo ja chcę zakończyć odcinek, ale nie mogę jeszcze. A zaraz mu wpierdolę normalnie. Bierz kopt, ona tu. O Jezu, oni wpierdol dostali tutaj. A kurde, dobra, muszę zakończyć odcinek, bo zaraz wpierdol dostanie mój królik. Także, yy, no właśnie, dzięki wam wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że wyciągnę tutaj tą sytuację, w której się znalazłem w nowym odcinku, w kolejnym odcinku. Także dzięki wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało i dotarliście chociaż w części do, do tego momentu. Także dzięki wszystkim i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.